R Z G INTERWENCJE. Decyzje, które niepokoją. Fakty wymagające wyjaśnienia. Każdy dzień przynosi nowe sytuacje. My nadajemy im bieg. R Z G INTERWENCJE. W każdą środę o siedemnastej dziesięć na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M, na żywo i online w Radiu Zielona Góra. Zaprasza Daniel Sawicki.
Daniel Sawicki, dzień dobry, to jest program R Z G Interwencje, a za kamerą Krzysztof Filmanowicz. Proszę Państwa, dziś jesteśmy na osiedlu Pomorskim na wysokości ekranów przy trasie S trzy, które to ekrany po czterech latach od rozpoczęcia protestów społecznych zostaną wreszcie wymienione i pojawią się w tym miejscu nowe ośmiometrowe nowe ekrany, które zabezpieczą mieszkańców przed nadmiernym hałasem dobiegającym właśnie z trasy S trzy. I o tym będę dziś rozmawiał z moimi gośćmi, a są nimi pani Anna Jakubowska, rzecznik prasowa Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Zielonej Górze. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jest z nami Sebastian Jagiełowicz, dyrektor zarządu dzielnicy Nowe Miasto. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Jest z nami również Piotr Barczak, przewodniczący Rady Miasta Zielona Góra. Kłaniam się.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Proszę Państwa, tak jak na wstępie powiedziałem, po czterech latach od rozpoczęcia protestów społecznych, które były no, dość uciążliwe, szczególnie dla kierowców, było tutaj blokowanie trasy. Inwestycja, można powiedzieć, że ruszyła. Te ekrany wkrótce, w ciągu kilku miesięcy pojawią się w tym newralgicznym miejscu, czyli przy trasie S trzy na wysokości Osiedla Pomorskiego. Mieszkańcy mogą już za chwilę, będą mogli odetchnąć.
Myślę, że będą mogli odetchnąć, na pewno będą mogli spać spokojniej, bo z pewnością ten hałas przez konstrukcje, które powstaną, będzie lepiej tłumiony niż przez ten ekran, który mamy w tej chwili. I tutaj od razu dodam, nie będziemy go rozbierać. On pozostanie na tym miejscu, na którym jest. Powstaną dwie nowe konstrukcje w dwóch nowych lokalizacjach. Będzie bliżej jezdni ustawiony ekran, czyli będzie bardziej skuteczny, bo będzie bliżej źródła hałasu i będzie jeszcze ekran dodatkowy w pasie rozdziału pomiędzy jezdniami. To też daje takie podwójne zabezpieczenie. I tutaj też musiałabym zwrócić uwagę na jedną rzecz, że te ekrany powstają w wyniku pomiarów, które wykazały przekroczenia norm dopuszczalnych hałasu. Protesty zwróciły uwagę może na problem, ale nie były powodem do budowy ekranów.
Co było zatem tym kluczowym momentem, że stwierdzili Państwo, że te ekrany muszą się pojawić, ekrany wyższe, bardziej zabezpieczające przed hałasem?
Tak jak wspomniałam, pomiary, które wykazały przekroczenie norm dopuszczalnych hałasu, który dobiega z drogi ekspresowej. I tutaj jeśli mamy takie narzędzie w postaci analizy porealizacyjnej, którą wykonujemy dwanaście miesięcy po oddaniu drogo, drogi do użytkowania, to w tym mo- momencie możemy tak naprawdę dokonać pomiaru tych rzeczywistych parametrów, tego rzeczywistego hałasu, nie opierać się na prognozach, które były robione na potrzebie pro-, potrzeby projektu drogi i wtedy planowanych zabezpieczeń akustycznych, tylko już na rzeczywistych danych. I te ekrany, które w tej chwili powstaną, będą już odpowiadały tym rzeczywistym danym.
Proszę jeszcze powiedzieć w takim razie, czy te dane, które Państwo osiągnęli podczas badań, bardzo rozmijały się z tym, co było prognozowane?
Tak, myślę, że widać to po wysokości ekranów, bo ten, który ma, będzie obecny, stary ekran, jest zdecydowanie niższy niż te, które powstaną, dlatego że powstaną ekrany siedmio- i ośmiometrowe. Ten, który będzie od strony zewnętrznej, po stronie osiedla, będzie jeszcze miał dodatkowy ekran taki pod kątem czterdziestu pięciu stopni na samej górze zamontowany, po to, żeby tworzył tak jakby mały parasol, który będzie ten hałas blokował. Do wyższych pięter nie będzie ten hałas docierał.
Czyli mieszkańcy mają mieć ciszej, mają mieć lepiej po prostu w swoich domostwach, bo rzeczywiście ten hałas, który też odczuwaliśmy, będąc chociażby na wyższych kondygnacjach tegoż wieżowca, tutaj przy trasie S trzy, może Pani z czystym sumieniem, z ręką na sercu powiedzieć mieszkańcom: moi drodzy, już za chwilę jeszcze kilka miesięcy i rzeczywiście będziecie mieli w swoich mieszkaniach większy komfort?
Tak, myślę, że z ręką na sercu mogę powiedzieć, że będzie zdecydowanie ciszej, bo zabezpieczenia będą zdecydowanie bardziej skuteczne.
Wrócimy jeszcze do naszej rozmowy w dalszej części programu. Sebastian Jagiełowicz, no myślę, że pana najbardziej w tej inwestycji interesuje to, co dzieje się, już rozpoczęło się na wysokości Raculi, bo tam ta inwestycja już w tej chwili ruszyła. Pierwsze prace, jest też przewężenie już chyba pierwsze na trasie S trzy. To dobra informacja dla mieszkańców, którzy w tamtym rejonie zamieszkują, którzy też swoje protesty głośno wyrażali.
Tak, jest to bardzo ważna inwestycja i bardzo wyczekiwana przez mieszkańców naszego sołectwa. Być może, że o Raculi trochę mniej było głośno aniżeli o osiedlu pomorskim, natomiast te problemy też były artykułowane. Też składaliśmy pisma, też zbieraliśmy podpisy mieszkańców wnioskujące o tym, żeby takie ekrany postawić. Natomiast od początku w Generalnej Dyrekcji zasygnalizowano nam, że tak naprawdę pomiary wykażą, jak sprawa się ma. I rzeczywiście te pomiary wykazały, że oprócz jednej lokalizacji, do której wnosiliśmy, żeby te ekrany postawić, przy ulicy, przy ulicy, przy ulicy Nie, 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 to jest ulica Kalinowa w Raculi.
Głogowskiej?
Dodatkowa lokalizacja, która też w wyniku badań została potwierdzona, to lokalizacja takiego nowego osiedla ku Słońcu. Tak więc bardzo się cieszymy, że interes mieszkańców został w tym momencie zachowany, będą mogli spokojnie mieszkać, natomiast no, być może, że w przyszłości będziemy jednak do Generalnej Dyrekcji zwracać się z dodatkowymi prośbami, żeby takie ekrany też postawić na wysokości całej Raculi, ale to pieśń przyszłości.
Ale to w tym momencie zapytajmy jeszcze, porozmawiajmy jeszcze o takiej sprawie, bo najpierw powstała droga S trzy, a później zostały zabudowane tereny w pobliżu trasy przebiegającej. To też chyba jest ciekawy temat. Czy mieszkańcy wiedzieli, że tam będzie głośno? Czy mieszkańcy mieli świadomość tego typu, że wpłynie to na komfort ich życia?
Tak, i to jest druga sprawa. Z tego względu, że przede wszystkim zależało nam na zadbaniu Nad interesami mieszkańców ulicy właśnie Kalinowej, bo to są zabudowania, które powstały przed wybudowaniem jeszcze drogi S trzy. To są, to są zabudowy, które powstały w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Tak więc tutaj interes społeczny tych mieszkańców był bardzo ważny. Dobrze, że na tyle się przepisy zmieniły, że od razu nowo wybudowane osiedle, które powstało kilka lat temu, ten interes też został zachowany. Faktem jest, że mieszkańcy muszą zwracać uwagę, gdzie się budują i z czym to się wiąże. Dlatego na przykład w tej chwili w sołectwie Racula, gdzie też są tereny i propozycje zabudowania terenów bliżej S trzy, trzeba mieć świadomość tego, że ten hałas niestety z nami przez dłuższy czas jeszcze, jeszcze zostanie. W tej chwili też prawo się zmieniło. Kiedyś pamiętam, że ekrany w dwa tysiące dwunastym bodajże roku, jak było euro, e, euro w Polsce, to te ekrany powstawały w szczerym polu. Potem się przepisy zmieniły i szkoda, żałujemy, że jako Racula żeśmy się nie załapali, jako miasto, jako Racula żeśmy się nie załapali na te przepisy, bo wtedy może byśmy mieli ekrany na całej wysokości naszego sołectwa.
dwa tysiące dwunasty rok to Racula jeszcze była w gminie Zielona Góra, prawda? W dwa tysiące piętnastym dopiero połączenie miasta z gminą. Przypomnijmy oczywiście Piotr Barczak, przewodniczący Rady Miasta Zielona Góra. Państwo jako radni również monitowali w tej sprawie już od wielu, wielu lat, bo te monity spływały do państwa jako do radnych. Państwo następnie do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad poprzez Urząd Miasta również zwracali uwagę, że tutaj może być trudno mieszkańcom w przyszłości żyć, mieszkać, funkcjonować.
Tak, ten temat wielokrotnie był poruszany na sesji, szczególnie przez radnego pana Jacka Budzińskiego, zresztą mieszkańca osiedla Pomorskiego, więc doskonale to doświadczał i e, słyszał też i w rozmowach także z samymi mieszkańcami. Bardzo często był z nimi w kontakcie, więc e, cały czas na bieżąco, nie tylko na sesji Rady Miasta właśnie, ale także i pomiędzy sesjami e, rozmawiał, próbował też właśnie tutaj zwrócić na tą uwagę, na ten, na ten, na tą trudność, na ten problem. I to sam, na samym początku, bo pamiętają Państwo, że najpierw to była tak naprawdę jedna nitka T S trzy, potem druga część dobudowana, więc to natężenie też automatycznie wzrastało. Więc też naturalną rzeczą było to, że mieszkańcy zwraca, zwracali na to uwagę i wtedy, kiedy już rzeczywiście ta cierpliwość była ich mocno nadwyrężona, to postanowili też protestować. Natomiast najważniejsze jest to rzeczywiście dzisiaj, że po tych pomiarach, po przepisach jest możliwość zrealizowania i nie tylko możliwość, ale rzeczywiście będzie ten nowy ekran. Myślę, że ktoś, kto porusza się po Polsce, to widzi, że te nowoczesne ekrany są zdecydowanie inne, lepsze i myślę, że to rzeczywiście ten komfort też poprawią, szczególnie ta kwestia takiego zaokrąglenia górnej części, która jakby zatrzymuje ten dźwięk, mniej przepuszcza na zewnątrz, a więc mieszkańcom osiedla Pomorskiego zwyczajnie to się należało. No i dlatego jeszcze raz myślę, że tutaj to przypomnienie Jacka Budzińskiego, który tak, że tak powiem, nie odpuszczał, nie odpuszcza i pewnie odpuszczać nie będzie, będzie zabiegał o ten ekran.
Ale przede wszystkim też jakby tutaj szacunek dla mieszkańców, którzy ciągle o tym wspominali, nie dali spokoju często dla Regionalnej Dyrekcji, ale myślę, że też to zrozumienie z kolei ze strony wykonawcy, czyli Regionalnej Dyrekcji Dróg, jest, było i dzięki temu w tej chwili ten ekran będzie powstawał.
Dobrze, wróćmy do pani Anny Jakubowskiej i cofnijmy się może troszeczkę. Jaka była geneza w ogóle? Bo tutaj kiedyś był wał ziemny, w miejscu właściwie tego ekranu, ten wał został zniwelowany. Ja rozumiem, że tak było na etapie projektu, bo na to zwracali uwagę mieszkańcy, że gdyby tu pozostał wał ziemny i na tym wale, gdyby pojawił się ten ekran, to sytuacja byłaby zupełnie inna i być może nie trzeba było dzisiaj kolejnej inwestycji przeprowadzać.
Wał ziemny musiał zostać zlikwidowany ze względu na to, że dobudowywana była druga jezdnia i tutaj ten teren musiał być przygotowany odpowiednio też pod tą drugą jezdnię. W związku z czym projekt przewidział likwidację tego wału, tym samym demontaż tego ekranu, który był na tym wale. Powstał ten, który mamy obecnie, jest niższy, ale prognozy, które były robione na potrzeby tego projektu, czyli tej drugiej jezdni, właśnie zakładały, że powinien być wystarczający.
Chyba zakładano mniejszą ilość aut, mniejszą przepustowość, zupełnie inna sytuacja była.
Tak, historia jest znacznie dłuższa, bogatsza, bo kiedyś był wyższy ekran, potem, tak jak już Pan wspominał, że zmieniły się przepisy na bardziej łagodne, jeśli chodzi o dopuszczalne poziomy hałasu. Ten ekran został skrócony i stąd właśnie efekt takiego ekranu, a nie innego. Jeśli chodzi o natężenie ruchu, również jest ono wyższe niż prognozowane było na etapie projektowania tej drugiej nitki, w związku z czym i generuje ono wyższy hałas.
Powiedzmy może, tak?
W tej chwili po prostu mamy pomiary, które już te wszystkie dane uwzględniają, które mamy w tej chwili, czyli wszystkie wyniki pomiarów, hałas rzeczywisty i te rozwiązania, które są zastosowane, odpowiadają rzeczywistej sytuacji.
Powiedzmy jeszcze dwa zdania o tych ekranach, bo rzeczywiście będzie to ekran zagięty, nowoczesny, dźwiękochłonny, bo tu nie chodzi o samą wysokość, ale chodzi też pewnie o materiał, który będzie pochłaniał ten dźwięk.
Tak, to jest konstrukcja tak zwana zielona ściana. Ona jest wypełniona taką watą szklaną, która też ma swoje zadanie pochłaniające. Jest ta nadbudowa, od której pan, o której Pan wspomniał, pod kątem czterdziestu pięciu stopni i sama wysokość ekranów to jest osiem metrów, plus jeszcze ta nadbudowa, to jest potężna konstrukcja i myślę, że spokojnie będzie stanowiła doskonałe i wystarczające zabezpieczenie przed hałasem.
Dobrze, wracamy do pana Sebastiana Jagiełowicza, ponieważ teren Raculi i kolejnych miejscowości to się robi taka mała sypialnia, gdzie wielu zielonogórzan w tej chwili buduje swoje domy, przeprowadza się w tamto miejsce. Czy państwo, czy do państwa trafiają może zapytania jako do no, urzędników, tak można powiedzieć, osób, które na co dzień zajmują się tym, żeby poprawić jakość mieszkania na tym terenie? Czy Trafiają takie pytania, czy tutaj nie będzie za głośno, czy nie za blisko tej trasy się chcemy zbudować, no bo działki są do sprzedania w różnych miejscach. Jak to wygląda w tej chwili?
E, oczywiście, że takie zapytania się pojawiają i to jest w ogóle bardzo ważny element planowania inwestycji, żebyśmy mieli świadomość tego, co w danym terenie w najbliższym czasie może być wybudowane, czy jest planowana jakakolwiek zabudowa albo infrastruktura w związku z tym związana, jakieś drogi, które ewentualnie będą powstawać w najbliższym, w najbliższej okolicy. To jest bardzo ważny element, żeby na takie rzeczy zwracać uwagę, zaglądnąć do studium i kierunków rozwoju i zagospodarowania miasta i gminy, zerknąć, czy jest planowana jakaś obwodnica albo jakaś inna droga. Tak samo można do planów miejscowych w tej chwili zajrzeć na B I P-ie Urzędu Miasta albo też zapytać ewentualnie w Urzędzie Miasta, czy coś jest planowane. Bardzo dużo problemów i bardzo dużo konfliktów wynika z tego, że ktoś kupił teren, myśląc, że będzie miał ciszę i spokój, a się okazuje, że w najbliższej okolicy powstanie naprawdę bardzo duża zabudowa. Oczywiście na terenie dzielnicy nie dopuszczamy i nie chcemy zabudowy wielorodzinnej wysokiej w postaci bloków, tylko domki jednorodzinne, no tylko tyle, że ktoś, kto ma na przykład buduje się w szczerym polu, może mieć za chwilę duże, duże sąsiedztwo. I tego trzeba mieć świadomość, tym bardziej, że tych inwestycji planowanych przez miasto jednak jest dużo. I w tej chwili na przykład nowe studium komunikacyjne, które jest w fazie opracowywania i konsultacji, też przewiduje pewne rozwiązania, które warto uwzględnić, planując, no co tu dużo mówiąc, inwestycje życia najczęściej.
Czyli trzeba być tak naprawdę ostrożnym, planując jakąś budowę, jakąś, tak jak pan powiedział, inwestycję na wiele, wiele lat. Piotr Barczak, radny miasta Zielona Góra, jednocześnie przewodniczący rady. Do Państwa trafiają na przykład skargi, trafiają zapytania odnośnie takich inwestycji, budowy dróg pod tymi domostwami, gdzie mieszkańcy zbudowali swój dom, prawda, mieszkali sobie, a nagle coś się takiego dzieje. Są to częste przypadki?
Przypadki są częste, tyle że bardziej częściej do Rady Miasta przychodzą, kiedy już problem powstaje. Znaczy, tak jak wcześniej pan Sebastian wspomniał, na etapie inwestycji, nawet już zakupu ziemi, warto spytać, co wokół tego terenu powstanie, jakie są plany ze strony miasta, czy też inwestora, bo czasem jest tak, że kupujemy już gotowy dom i to najczęściej dzisiaj sytuacja jest taka, że widzimy już, deweloper wstawia, buduje fajny dom, ładny, piękna okolica, wydaje się, że całkiem sympatyczna, natomiast za chwilę, za dwa trzy lata powstaje tam droga, która była rzeczywiście wcześniej planowana. I następuje konflikt. I do nas wtedy, jako do tej często ostatniej instancji, czy też jak to niektórzy mówią, deski ratunki, ratunku, rzeczywiście e, przychodzą mieszkańcy. Z tym, że wtedy powstaje konflikt, bo jedni chcą tego, bo wiedzieli od początku, drudzy z kolei nie chcą, bo uważają, że to pogorszy ich standard życia. Wtedy jest najtrudniejsza sytuacja do rozwiązania. Dlatego warto przed momentem zakupu, jeżeli to jest gotowa, gotowa, gotowa nieruchomość, lub przed zakupem niezabudowanej nieruchomości, czyli ziemi, sprawdzić, jaki jest tam plan. Inna sytuacja już oczywiście też może być w drugą stronę, to znaczy jest osiedle, powstało osiedle, tak jak Pomorskie powstało wcześniej, a dopiero potem jest powiedzmy trasa rozszerzana, poszerzana, większego ruchu, większy ruch jest organizowany w danym terenie, no to wtedy rzeczywiście to jest planowanie z kolei miasta, dlatego ono musi być jak najmniej uciążliwe dla, dla mieszkańców danego terenu. Więc te wszystkie aspekty trzeba zawsze brać pod uwagę, kiedy gdzieś chcemy kupić jakąś nieruchomość, czy gotową, czy do budowy. Warto spojrzeć na szereg też tych wątpliwości, bo takie się pojawiają. Podobną sytuację mamy jakby dalszy ciąg, gdyby ciągnąć temat, chociaż nie chcę go rozszerzać, ale ze schroniskiem dla zwierząt. Najpierw było schronisko, potem mieszkańcy się do, dobudowali.
Ale to już inna, to już inna sprawa.
Tu na Pomorskim, dokładnie, tu na Pomorskim było odwrotnie, to najpierw były rzeczywiście te bloki, a dopiero potem ruch, ten szybki ruch został tutaj wprowadzony, przeprowadzony, więc tym bardziej cieszy, że ta inwestycja będzie.
Cieszy rzeczywiście, że z korzyścią dla mieszkańców ta inwestycja już się rozpoczyna i za chwilę pojawią się ekrany przy trasie S trzy na osiedlu Pomorskim i w Raculi, czyli w jednej, w jednym z sołectw dzielnicy Nowe Miasto. A moimi gośćmi dzisiaj byli pani Anna Jakubowska, rzecznik prasowa Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Zielonej Górze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Sebastian Jagiełowicz, dyrektor zarządu dzielnicy Nowe Miasto. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Piotr Barczak, przewodniczący Rady Miasta. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję również.
A za uwagę dziękuję Państwu, Daniel, Państwu Daniel Sawicki i Krzysztof Filmanowicz. To był program R Z G Interwencje.
R Z G Interwencje. Decyzje, które niepokoją. Fakty wymagające wyjaśnienia. Każdy dzień przynosi nowe sytuacje. My nadajemy im bieg. R Z G Interwencje. W każdą środę o siedemnastej dziesięć na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M, na żywo i online w Radiu Zielona Góra. Zaprasza Daniel Sawicki.